W przerwie spotkania Ligi Centralnej z Pogonią Szczecin legnickiej publiczności zaprezentowali się juniorzy oraz juniorzy młodsi MSPR Siódemki Miedź Huras Legnica. Drużyny prowadzone przez Piotra Będzikowskiego oraz Adama Skrabanie poprzez udział w rozgrywkach Dolnośląskiej Ligi Juniorów i Juniorów Młodszych powalczą o udział w Mistrzostwach Polski. Drużyna juniorów do rozgrywek przystąpi w połowie października, a drużyna juniorów młodszych dzień po prezentacji rozpoczęła rozgrywki z przytupem, wysoko pokonując Goki z Kąty Wrocławskie 51-28. W składach obu drużyn gra wielu złotych medalistów Mistrzostw Polski w kategorii młodzika. Gorąco więc kibicujmy naszej młodzieży w nadchodzącym sezonie ligowym.